Moje dzieci zapisałam na angielski, począwszy od mojej córki, która uczęsz-, zaczęła uczęszczać na angielski w wieku trzech lat. Moją motywacją było to, aby zaczęła poszerzać swoje horyzonty, żeby miała łatwość nawiązywania kontaktów w przyszłości. No i to, że ten angielski w szkole Helen Doron był dla nas dostępny, bardzo nawet dostępny. Tak, moje dzieci już od trzeciego roku zaczęły uczyć się angielskiego, zarówno córka, jak i, i syn. Syn w tej chwili jest na alfabocie, córka już skończyła, ale dalej rozwija swój język. I tak, Kuba według swoich rówieśników bardzo ma rozbudowany angielski, ma bardzo dużą łatwość w mówieniu, bardzo dużo nam śpiewa po angielsku. Natalia zrobiła już najwyższe certyfikaty w wieku trzynastu lat, czyli C dwa. I czuje i odznacza się tym, że jej angielski jest perfekt. Mój syn bardzo lubi przychodzić, uczyć się tutaj w tej szkole, ponieważ, jak sam kiedyś powiedział, nie wie, że się uczy, więc uczy się podczas zabawy. Są to zabawy słuchowe, namacalne, są to zabawy taneczne, bardzo dużo śpiewają. Płyty, które są do, razem z kursem, towarzyszą nam po prostu wszędzie, w domu, w samochodzie i, i bardzo dużo śpiewamy. W tej chwili córka moja już skończyła naukę tutaj w szkole, ale gdy do niej chodziła, główniejszym powodem było to, jak lekko się uczyła, jak swobodnie przyjmowała te wiadomości. Bardzo chwaliła sobie i nadal chwali wsparcie nauczycieli, lektorów Renaty, Marleny, pani Gosi, pani Magdy. Są to naprawdę wspaniałe lektorki tutaj w szkole. Metoda. Jest to główna zaleta uczenia się angielskiego w szkole Helen Doron przez zabawę i naturalną komunikację, która nie sprawia dzieciom żadnych trudności.